Wszechświat. Realna całość wszystkich realnych przedmiotów, w której mieszkam, to wszechświat. Jest w nim mój dom, mój pies, słońce, mój sąsiad Antek i ja też w nim jestem. I jeszcze wiele, wiele innych rzeczy, osób, zdarzeń, a właściwie są w nim wszystkie zdarzenia, wszystkie osoby, wszystkie rzeczy. Poza realnym wszechświatem, nazwijmy go W, niczego realnego już nie ma. Poza nim są tylko nierealne jednorożce, liczby, postacie z baśni. Postawmy teraz pytanie. Gdzie jest sam wszechświat W? Skoro W jest realny, a tak założyłam, to z pewnością nie może być poza W, bo tam są tylko przedmioty nierealne. Hm. W takim razie W wchodzi w skład samego siebie. Ale wtedy W nie może być czymś, poza czym nic realnego nie ma, skoro W jest także mój dom, mój pies, słońce, mój sąsiad i ja, i wiele, wiele innych rzeczy, osób i zdarzeń. Jak więc mam rozumieć sam wszechświat, skoro każda z moich odpowiedzi prowadzi do sprzeczności? Jak mam rozumieć miejsce, w którym mieszkam? Teraz mam do wyboru jedno z dwóch wyjść. Albo po prostu dam sobie spokój z moim pytaniem, zrezygnuję, zajmę się czymś innym, licząc, że nie spotka mnie podobna wpadka. Albo rozwiążę moją zagadkę za pomocą logiki. Wybieram tę drugą drogę. Chcę wiedzieć i rozumieć możliwie dużo. Czerpać z pałacu mojego umysłu. Ale nie chcę potykać się o sprzeczność, nonsens, bełkot. Chcę być jak najdalej od ostrego cienia mgły. To wszystko da mi logika. Logika, która detonuje sprzeczności, a w te wpadamy, gdy używamy na przykład takich kolosalnych pojęć jak wszechświat. Dzięki logice nie wyprowadzi nas z równowagi ani wszechkłamca, który powiedział właśnie kłamie, a więc nie może być kłamcą, ani wszechzasada powszechnej zmiany, która przecież nie może być zasadą, skoro jest zmienna, jak wszystko.
Ani wszechmoc, która nie może się sama zneutralizować, a więc nie jest wszechmocą. No dobrze, to jak rozumieć W? Jak W zdefiniować? Jak myśleć o wszechświecie? Granice dorzecznych pytań i niesprzecznych odpowiedzi wyznacza logika. Warto jest <laughs> więc jej się uczyć i ją stosować. Zapraszam na webinaria filozoficzne, a wśród nich na webinarium Logiczne pułapki niektórych uniwersaliów dwudziestego pierwszego maja o godzinie osiemnastej.